W 10. kolejce trzecioligowych rozgrywek Jagiellonia Wersal Podlaski Białystok podejmowała jednego z głównych pretendentów do awansu, Okęcie Warszawa. Mecz zakończył się remisem 2-2.
Był to chyba najlepszy mecz Jagiellonii w tym sezonie. Białostoczanie już od pierwszych minut objęli inicjatywę na boisku. Pierwszego gola strzelili jednak goście. W 16. minucie gry po silnym uderzeniu Dariusza Rębiasza z dwudziestu kilku metrów Mirosław Dymek był bez szans. W 27. minucie meczu w polu karnym faulowany był Marcin Danielewicz i sędzia podyktował rzut karny. Etatowy wykonawca tego fragmentu gry Dariusz Prokop pewnie zamienił jedenastkę na wyrównującego gola. W 36. minucie spotkania Jagiellonia uzyskała prowadzenie. Po pięknym strzale z woleja Jacka Markiewicza golkiperowi Okęcia pozostało tylko wyjąć piłkę z bramki. Pierwsza połowa zakończyła się prowadzeniem Jagiellonii 2-1. Po przerwie nadal przeważali gospodarze. Goście nastawili się na grę z kontrataku. Już w pierwszej minucie drugiej połowy silnym strzałem z ponad 30 metrów popisał się Jacek Markiewicz. Niestety, Bartłomiej Bakalarczyk zdołał wybić piłkę na rzut rożny. 5 minut później poprzeczka uratowała Okęcie od utraty gola. Główkował Wojciech Kobeszko, a dośrodkowywał Łukasz Tupalski. Później dwukrotnie minimalnie obok słupka strzelał Jacek Markiewicz. Najpierw w 52, a później w 58 minucie spotkania. W 75 minucie gry po strzale głową Krzysztofa Łągiewki bramkarz Okęcia z trudem wybił piłkę na rzut rożny. Ostatni kwadrans to przewaga Okęcia. Goście nie potrafili stworzyć żadnej stuprocentowej sytuacji aż do 92 minuty spotkania. Wtedy to po dyskusyjnym faulu Adama Waluka sędzia podyktował rzut karny, który na wyrównującego gola zamienił Daniel Wysocki.
Uważam, że w dniu dzisiejszym zespół Jagiellonii rozegrał najlepsze spotkanie w tej rundzie. Wspólnie z zespołem Okęcia Warszawa stworzyliśmy bardzo dobre widowisko, naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Wynikało to z takich dwóch faktów. Po pierwsze, zespół Jagiellonii odniósł w ostatnim czasie kilka przykrych porażek. Stąd chłopcy, ja nie widziałem tak zespołu mocno skupionego, zmotywowanego przed meczem. W szatni chłopcy byli skupieni, chcieli bardzo, bardzo to spotkanie wygrać.
Żeby opinia w mediach, ci kibice, którzy przychodzą na stadion, żeby zrobić im przyjemność i wygrać to spotkanie. Ja chciałem bardzo pochwalić zespół za wolę walki, za ambicje w dniu dzisiejszym. Piękne uderzenia Markiewicza, uderzenie Kobeszki w poprzeczkę. Także moim zdaniem o jedną sytuację byliśmy lepsi.
W porównaniu z poprzednimi spotkaniami dzisiaj zagraliście rewelacyjnie. Co spowodowało taką zmianę?
Myślę, że od poprzedniego czasu właśnie graliśmy może słabiej, ale zwycięstwa były przynajmniej na własnym stadionie. Dzisiaj zagraliśmy bardzo dobry mecz, ale skończyło się no może źle po prostu. Rzut karny był w 90. minucie, który powinniśmy przez piłkę wybić. No, nie chcę tu po prostu nikogo obwiniać, nie obwiniać, po prostu my tą bramkę zrobiliśmy, ją zawaliliśmy niestety. Jeden punkt, no i trzeba niestety jechać do Wigier i wygrać mecz.
O ile gra piłkarzy w dzisiejszym spotkaniu mogła się podobać, to nie popisali się kibice. Po zakończonym meczu grupa chuliganów wtargnęła na płytę boiska i zaatakowała arbitrów, którzy musieli ratować się ucieczką. Później doszło jeszcze do przepychanek ze służbami porządkowymi. Nie wiadomo, jakie będą konsekwencje tego zdarzenia.
A oto komplet rezultatów. W trzeciej lidze Jagiellonia Białystok Okęcie Warszawa 2-2. Orlen drugi Płock, Legia druga Warszawa również 2-2. Znicz Pruszków przegrał z Polonią druga Warszawa 0-2. Granica Kętrzyn 4-0.